'Cause I wanna let you feel strong.
I'm here for all the witches.
Nice. Oh, that was.
Gibby!
Lord, what the fuck is going on?
<laughs> Yeah, exactly. What?
Oh, hell.
<coughs>
That was something else.
What the heck? It's Gibby.
No. I'm gonna die. Oh, Wraith is one hit. I mean, not Wraith, but Lifeline.
What the heck? I don't have ammo.
I got you.
I don't have ammo.
Watch out behind you.
Yeah, I know.
Hmm. Q away if you can.
What the heck is Lifeline is doing?
<laughs> Where did you fall?
What the heck? I got Mozambique and Longbow. What the heck? Oh my god, Rob Ford! No! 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 She's so low! Oh. Yeah, she was low. Nice.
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 <laughs>
There's a blue armor here.
He scared the heck out of me.
I was like, there, nice boy. Is someone here?
There's someone nearby.
Over there. Inside the building. Yeah. Nice!
What is your
That's the reason.
Nice. They, they just got eaten.
<laughs>
What?
I just got eight times.
Yeah, it'll be fine.
God damn, I grew up, I grew a pair of balls by hearing that voice.
Do you have any syringes or?
Oh!
I don't know if you want a syringe or if you want need me to give him syringes.
Thank you.
Ah, ah, ah!
<laughs> Okay.
<laughs> Ah!
I haven't haven't had that one before. <laughs>
Oh, I just face palmed. I just face <laughs> palmed.
You did?
Oh, I did, lol.
You jumping from the start.
Julia wanted us to join us. Wanted you to join us.
Oh, you witch! You witch!
<laughs> I have a witch now, so.
Right, but it's you who, who, um...
Just gonna get a drink real quick.
Mm-hmm.
<laughs> Pregnant twice. <laughs> Ah, L O L. Nice, you. <laughs>
No, it, it don't work for me.
Oh, okay.
<laughs> It's like, okay, he's definitely a man. That's it. That's all.
Mm, okay.
Hey, I can see what you were trying to. <laughs> Hey.
<laughs> I'm just waiting for him to get back.
No, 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 don't do it, don't do it.
<laughs> No, disappear. Oh.
Ah!
Well. <laughs>
<laughs> Ouch.
What did you do?
Uh, I'm cutting my broke fingernail. <laughs> What's wrong with that?
I thought you were cutting your broken finger. I was like, what?
One down?
That bitch is here.
Somewhere wrong.
She's very low. Not very low. Nice.
Thanks for the carry.
<laughs>
Who caring? What is caring?
Yeah, who's carrying?
<laughs> You two are.
Ah, Julia, it's ass.
Nah. Okay. That's funny.
Nice. Cute. Yeah. There was a guy with the name, It's Your Boy Skinny Penis. Emo Mama, lol.
<laughs> What?
Его не.
Сука.
Как дела, блядь? Блядь.
Każdy by się rozglądał dookoła, ale nigdy nie spojrzy w ich
Блядь. Блядь. Блядь.
<laughs> My throat hurts.
Hello.
Hello, how are you?
Are you talking the game?
Hmm?
Good, okay. You very well, thank you, very well.
Aż spojrzysz na świat z mojej perspektywy.
You got great accent.
Hello, Julia thinks you have a great accent and wants to smash you.
No, don't say that!
<laughs>
The what, sorry?
You know, you gotta make things a bit funny. You know, our life is so short. <laughs>
What, sorry?
Oh, hmm.
Didn't hear that.
No,
Hello?
You see? Hello?
Hello.
Where, where are you from?
Oh, I'm from Romania and Julia's from between my legs.
Where?
She's my baby, my baby boo boo.
Wyobraźcie sobie, odpaść przed pierwszą kolejką.
<laughs>
But it's pretty nice playing with you, Julia.
You say so?
Yeah, you laugh at my jokes. <laughs>
And you, and you, and you keep embarrassing me.
Ah, you love that, don't you? <laughs>
I think you love that.
Kielke said that uh, we really don't need a hot shower <laughs> when we're first against for people. <laughs>
Efficiency.
And you don't even need to use your arms anymore. You can just like rub against each other's <laughs> bodies.
No!
<laughs> Have you ever had someone twerk on your lap, Julia?
No.
Do you want me to be that person?
Unfortunately, I'm not into that stuff. My brother is, so you know.
Oh, Julia. Even if it was Loba, what if it was Loba?
Nah, not also.
Julia, what the hell?
What?
One second life!
Gdzieś
Obok.
obok, później pójść i się lać trochę też może.
No, dobra.
Wodą.
To może być.
Aha.
Nie no, lać dzbankiem, jak to Angel ten. Czy lała dzban dzbanek. Coś takiego.
To ty lałaś dzbanek.
Ja powiedziałam, że dała dzbanek, a ty usłyszałaś, że lała dzbanek. Yy, poziom trudności dzbanka. <laughs> Co, jaki pier... <laughs> Słyszeliście to? Jaki pierd...
Ale to było buzią.
No ale wiem, ale...
Demencja?
Tak.
Chyba tak.
Na głowę mi się rzuciła ta gorączka ostatnio chyba.
Do pierścienia daleko, przyjaciele.
No i resztki, resztki normalnych komórek mi tam stopiło. Jeśli jakieś były. Yy, czemu jest tak
Y.
Chodźmy w tamto miejsce.
dużo tych tutaj? Czy tylko ja widzę tak dużo ptaków?
Tego.
Nie wiem.
Też widzę. Ale ile? Ja widzę trzy.
Ja cztery.
Co ty kurwa oglądasz?
Gdzie cztery? G- gdzie jest czwarty?
No patrz, jest jeden, dwa, trzy i cztery.
A faktycznie taki wielki jest tam.
Kurwa.
<laughs> A mają Walkirię też.
Jak ja się tam do, mam dostać? Biegnę do nich. Dostali granatem. Zbici.
Leży.
Biegnie.
Ale gaz.
Aj!
Rzucam tam rakietę.
Ty, inny skład. Czy to, czy to ty byłaś?
To młody to był.
Ja.
Spadł, spadł, on tu jest.
Leży.
Nice. Albo spadnę. A, moje nogi, moje plecy, Dave.
Nie spadł.
Ja spadnę.
Na dupie się trzymałam tam.
Wiesz, jak to wyglądało z dołu.
Widziałeś to? Aha, odbiło się od Dave. Zajebiście.
Kurde, dowalili mnie. Tutaj dwójka jeszcze jest.
Zabił.
Leży.
Nice.
Wraith została. Ucieka.
Cofnęła się z powrotem do portalu.
Ale... Jeszcze z góry. Healuję.
Nie, to też.
Healuję.
Nie, za dużo ich.
Dlaczego za każdym razem się ten... Budzą, kurde.
Czerwona tarcza. Ja cię.
Oni chyba czekają tylko aż wbiją, patrzą, o Juliszia idzie, kurwa, trzeba nakurwiać.
Dzięki. <laughs> Wiedziałam, że to wszystko przeze mnie.
Jest.
Jak znajdziesz mi jakąś inną broń, to się z tobą wymienię.
Jaka jest inna broń?
Nie wiem.
Jak znajdziesz sto jeden, to się mogę wymienić, bo ja też mam flatline.
R trzysta jeden. A, ja mam R trzysta jeden. Dobra, robimy trade.
Trade offer? O, ja mam trzysta jeden tu już. Patrz, druga, następna.
<gasps> Mogę?
Tak, wiesz, jeszcze masz amunicję.
O kurde, dziękuję.
A, bo ja mam teraz dwie bronie na lekką, to tak trochę słabo. To muszę znaleźć.
Rzuciłem lekką do dziurska.
Ja wezmę.
<laughs> Patrz, jak spadła.
Jak wrzuciłem lekką do dziurska.
Jeszcze tak się o ściany zaczepiła.
Młody wrzucił sobie.
Siu.
Mama ucieszyłaby się, słysząc takie słowa.
Aha, mama ucieszyłaby się.
Kar.
<laughs> Okej, to było takie randomowe. Ja coś mówię, że młody wrzucił amunicję do dziurska, a, a Walkiria. Mama by się ucieszyła, słysząc takie słowa.
Pier... Hop dziesięć timing.
Czyżby, czyżby mama, mama Walkirii była pro-L G B T chyba?
<laughs> Bo to dziurska.
Coś i tak dostałam killa, nie wiem czemu. Chyba od pierścienia chyba umarł.
No bo ja go trochę, ja go trochę walnąłem i potem go pierścień zabił.
Aha, okej. Magiczny do...
Kurwa.
Co?
Co jest?
Ja nie wiem, co tu się dzieje.
Jaki magiczny dotyk, Catalyst! O, oczy ci się wyłączyły. W taki sposób, że aż widziałam, kuźwa. Co jest? Co to było?
To nie ja.
To ja! A co? Ja nie wiedziałam, że ja tak umiem. Jakiś samolot! Tak w tą wrejtkę później ona mi spieprzyła. Ja mówię, dobra, biegnę za nią. Po czym już była tak na odległość raczej bardziej jakiejś broni wyborowej niż, niż R dziewięć dziewięć. Ja mówię, dobra, postrzelam w nią, może trafię. Trafiłam jednym buletem, ona <laughs> padła. Mówię, dobrze, że spróbowałam, bo by inaczej by mi spieprzyła, jeszcze by się, wiesz, uleczyła i tyle by było z tego. A, dobra. Prawie na głowę mu spadło! <laughs> Widziałeś, jak się odwrócił? Tak... E?
Tak, tak.
O nie, no nie mów, że mnie zabije. Leży. O, dwa leżą!
On ma zero. I to tak serio.
Czekaj, czekaj.
Tam pobiegł, tam pobiegł. Se... Kurwa, no nie wiem, czy on ma z piętnaście H P może. Gdzieś w budynku jest.
No kurwa. Szkodził mi. Nasz własny gościu mi przeszkodził, nie?
Od drugiej strony idzie, tutaj. Ja go blokuję. Nice.
Boże święty. Zawał. Wiesiek mam zawał.
What what is Scarabel base?
Defensive. Leży.
Kurwa. Plecy mi zrobił.
Kurwa! Cześć, że jeden został?
A, zes... Zesłapował shielda. Także uważaj. Nie, nie, za skałą, za skałami jest. Właśnie tam, gdzie jest mój trup.
Tam gdzie...
Ja jestem Gibi. I za tobą masz plecy, kurwa, jeszcze.
Kurde, z tyłu?
Ja... O, widzisz, podnosili się.
O.
A. Dobra.
I tak dwóch jeszcze to powaliłam.
Też dobre miejsce. Top trzy.
Szkoda tylko, że ten fuse tam został. O kurde!
No ten typ to trochę słabo strzelał.
Nie, mówię o, ten, o, o sobie.
No, no też, właśnie dobrze.
<laughs>
Kurwa, przestraszyłem się twojego nietoperka.
Bo patrzyłem akurat do tyłu i tak mi zaczęło coś latać przed ekranem. Sobie myślę, co to kurwa jest?
Mucha ci wleciała do ekranu, co ci chodzi?
Tak. Zapisałem to.
Ktoś tu leci, czy to Dave?
Faktycznie.
Nie, to Dave, okej.
Dave, to Dave.
Bo nie widziałam jego niku. Widziałam tylko taki jetpack, nie? I takie, co? Kto tu leci?
Dave.
To Dave. <laughs> Dave został moim enemy przez chwilę. Bo niku nie pokazywało.
No dobra, chodźcie napierdalać.
Nie no, wiem, że przegram od razu.
To jest taki chodź na solo.
<laughs> Dave Energy be like. No dobra, chodź się napierdalać.
Evil Dave.
You're Dave. De Def.
Dev.
<laughs> Dave! Dave! Def.
Co?
Wiedz, że jak spotkasz Dave'a, to spotkasz też Def! Jakie to suche.
No pierdolę.
Ale to, to było suche, ale dobre.
Czekaj, ale mi... Nie, bo mi zaschło tak w ustach teraz, że czuję, że gardło mam takie wysuszone, <laughs> jak taki, taki wiórek.
A, czuję się, że a mi, mi, mi zdrętwiała buzia z wrażenia.
No jak te solo sobie będą losowane, kto to będzie w ich drużynie. Więc ja się cieszę, że mam was, bo nie chciałabym z tymi dziećmi.
Tam była Nika. Widzieliście to? Przepraszam. Tam był ktoś z nickiem Nixon.
Co? Ale w ogóle po co oni to zmieniali? Kto im kazał to zmieniać, powiedzcie mi.
No ja nie wiem.
Nie mam pojęcia. Ale mamy balona.
Czy ktoś...
Chcecie balona?
Ja mam swoje balony, ale nie wiem. Chcę, chcę trzeciego? Tylko że moje to są takie splaczałe, a ten taki, taki napompowany.
X D.
Nie, ale... No.
<laughs> Dave!
Dave, a, D, D, Dave?
Ja to nie, ja to musiałem przetworzyć, co ona mówi w ogóle, kurwa.
Dave miał, Dave miał loading screena.
Tak.
Taki Dave z loading screenem na głowie, taki ładowanie.
Ej, ale bez kitu, kurwa.
I nie wiem, on chyba gra dlatego, bo myśli, że jakieś nagrody są za ten turniej, nie?
Dave jest?
No, jakby dał ready, no to chyba odcedził te ziemniaki.
Halo!
Co?
<laughs>
O co ci chodzi? Jeszcze byłem po picie. Kliknąłem ready i poszedłem po picie.
To młody, młody się pytał, czy jesteś, a nie ja. No jeszcze na mnie krzyczy. Co? Byłem pobici.
No bo coś już mówisz o, o jakichś ziemniakach, zamyślę, co kurwa.
No młody wcześniej powiedział, że poszedłeś odcedzić ziemniaki.
Śmiejecie się ze mnie, kurwa.
Nie! Random Panda bawi się guzikiem od Ready. No jest osiemnasta już.
<laughs> Random pada, bawi się guzikiem od ready.
No patrz, tak.
Miałyśmy, że skoro dwójka to randka, to jak nazwali triosy? Trójkąt.
Hihi.
No, jestem martwa.
Hej. Co?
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 Co to było?
Nie, Ange mówi, jestem martwa. Słyszę Sumka, hej.
One się spotkały w Afterlife.
Bruh.
No.
Jeszcze Draven u przeciwnika, oczywiście.
Co ten Revenant ma z przodu? Czekaj, pokaż mi się tu. Stań na miejscu. Co jest? Co tam mu wystawało? Co jest?
Dlaczego Panteon?
Robocik.
Myślałam, że nie, nie, nie zauważysz.
Teraz to nie jest ważny.
Nic jest nieważne, ważny jest ten robocik. No tak serio zauważyłam, że ślepa nie jestem. Znaczy jestem, ale nie. On sobie tak zgrabnie leci.
<laughs> Nie wiem, czy zgrabnie, bo leci bokiem. Zwracam się, on jakiś przekrzywiony, jakby pijany.